Miałem 100% win ratio na Galio. Zobaczcie, wszystkie mecze jak Galio grałem, to wygrywałem. Zobaczcie, 5-7, 2-6, 2-7, no kocur, 3-8. Tutaj nawet 9-4 mi się udało zrobić. Vex, dawaj potężny ult. Nie wiem już sam. Straciłem motywację. Nie wiem, padłem jakąś tam Aniwię. Jak widzę teraz te mecze, kurczę, liga to jest naprawdę niesamowite narzędzie. Taki humor był 2 godziny temu, nie? Taka energia na tym streamie, a teraz leżę jak ściera wyciśnięty.
Kha'Zixa jeszcze wzięli. Kurwa! Dlaczego się tak dzieje? Muszę grać Lee Sina w Kha'Zixa, no.
Możemy też dodżnąć, możesz też dodżnąć, jak chcesz.
Tak, ale na razie jest git, nie? Bo Lee Sin jest git w Kha'Zixa, tylko chodzi o to, że lepiej Kha'Zikiem się kieruje. Na solo kolejce lepiej się Kha'Zikiem gra. Bo wiesz, mają trzy fizyczne postacie, jeszcze wezmą coś fizycznego na topa i Lee Sin będzie tutaj gitem.
Dobra. Już nawet nie wiem, kim grać. Nie wiem, kogo brać.
Może, jak chcesz, to możesz próbować tą Vex, nie?
No. Nie wiem, kogo nam idzie, ale biorę Vex. Biorę Vex i idę zrobić szybkie sisi.
Jak gramy, Filip, jak coś? Dobra.
Dobra, teraz chyba nie dam się wyprowadzić z równowagi. A ten stream się zaczął od mojego First Blooda, nie? Na Galio, na Ahri. Wszyscy krzyczeli, cały czas spamował. Nawet było chyba z 6 koła widzów wtedy. A teraz dwie porażki, 300 widzów, smród w pokoju. <clears throat> Na midzie Lissandra.
Paris Dance 2.
Dance, dance, dziękuję Deringer i pułkownik Stachu za subskrybowanie tego kanału. Już mam tyle HP? Ja czegoś tu nie rozumiem w tej grze. Co jest? No nie! Dobra, taczka, kurwa, jak jej nie trafię, to będą mi jaja. Chyba trafiłem.
PZD Randy podkreślenie i Arkin.
Pozdro, NDR Clarkin.
Że może być od dołu ten Kha'Zix.
No, patrz jak mnie, ej, widzowie, to nie jest normalne, że na mnie tak wjeżdżają ludzie.
Tak nie idzie.
Jo, ale mnie rozjebali.
Nie przespalisz.
Dziękuję do nas, Karku, dziękuję Trenu. Maciunio SB. Dobra, no już kolejny lost. To nie jest normalne, że dostaję też takie dojebane gangi od przeciwników.
Podejdź do.
Ale pech, dlaczego my nie dostajemy takich dobrych gości w drużynie? Ja pierdolę. Jakiego w ogóle ganga zrobili, ty przy ścianę, no.
Od dołu jest Sanda, może tam iść.
Ta?
Trash do ciebie.
Jest Kazik u mnie. Dobra. <laughs> Kurka, no ja tu mam dzisiaj peszka. Ale jest jeszcze szansa, że to wygramy, no. Jeszcze jest szansa, że to wygramy.
No dobra, co my tu mamy? Tu jest trash.
Dobra, bot też się wyjebał. No nie, dobra, no GG, dobra, poddajmy to już, kurwa, po co my grać tą trzecią grę?
Co on tam odjebał? Czego on tak odjebał?
No nie, no pewnie mi się już nie chce zagrać, no. Nie, no nie jest to przyjemne granie. Nie tak sobie wyobrażałem dzisiejszą Superligę Legend.
No nic nie biorę tego bota.
On ma w ogóle 8. level już. Jakiś gang nam idzie? Nie, też nie.
Wiesz, dlaczego ostatnie trzy mecze były w pizdę i ten też się na taki szykuje?
<laughs>
Bo wypowiedziałeś zakazane słowa. Dobra, wygrywamy to.
No, myślałem, że masz inną teorię, masz inną optykę na tamte 7 meczy.
O, dobra. Właśnie.
Tak, no coś idziemy z chłopakami na offie grać już, ale... Tutaj dzisiaj, no niesamowicie, szkoduż to, szkoduż to. Top też niestety, ten Kazik też lata.
I tak, to jest właśnie to, że on może coś takiego robić, bo po prostu może. Bo w early game był zajebiście według mnie ustawiony. Tylko no nie wiem.
No nic, 7 minut i poddajmy to lepiej, bo będziemy się znowu męczyć. Kiedy było za Lenis? No nie wiem, no, ugadujemy się. Pracujemy nad fajnym projektem. Banda V2. Właśnie za Lenis. Zobaczymy, jak to pójdzie nam.
A i jak coś to donate'ów nie widać, bo coś się skupiło. Głowa do góry, Filipku. Never give up.
Dziękuję serdecznie, ale dlaczego ich nie pokazuję?
Nie, po prostu tam, gdzie mnie nie ma, to oni z bomby się wypierdalają. Jakby w każdej
To teraz powinno być lepiej. Teraz powinno się pokazywać. No wiem, no nie, no po prostu tak jest, no.
gierce
System chyba chce mnie zrzucić z tego diamentu, no. Nie ma się co ten... Po prostu tamte gry dwie były takie bliskie i teraz to już na pewno będziemy przegrywać. No nie jest to też bez znaczenia, co to się zrobi, to i tak będzie los. Napiszmy tylko FF15, please. Żebyśmy nie marnowali czasu.
podchodzę pod mida, może coś zrobiłem. Lecimy?
No, możemy. Ale ona raczej sobie ucieknie.
No nie pierdol, no. Chuj mi w dupę, no.
<laughs> Haha, shutdowna dostałem, ale ulta ominęła.
Ale spoko.
Nie, ten Kazic dobrze gra, wszystko u nich dobrze grają, a my mamy chujowo. Na swoje miejsce chce mnie wysłać. Tak, liga mi dzisiaj zmieni i wypluła. Idealnie przed jutrzejszym treningiem.
Może z tym spadkiem do Emeralda nie jest takie głupie. Czasami trzeba zrobić krok wstecz, żeby później jeszcze zrobić dodatkowe dwa do tyłu.
Coś w tym jest.
Siemka.
Siemka, Tatian, witam.
Dobra, chciałem przybejtować, to się sam zbejtowałem. A mi też już ta gierka nie poszła, chuj. Znaczy no nie poszła, no kurwa, w pierwsze minuty były git, chuj, bo potem już sobie wypchał tego Kha'Zixa z bota. A nasz botlane no dostaje defect zawsze. I kurwa trzy men mida robią normalnie, w D4. No to są oni grają jak jakieś szefy. Ogrywają w każdym aspekcie naszą ekipę. W każdym.
O, awantura. O kurwa, w którą stronę ja uderzyłem? Pojebałem stronę ultów. Chyba jakbym trafił ulta, to bym ich zabił. Nie, już straciłem nadzieję do tego grania, nie chce mi się. <laughs> Pierdolałem ulta w ogóle w stronę naszej bazy. <laughs> Kurwa, no nie. Ciężkie jajca.
Lalala olbrzym idzie lalala 97% już się ładuje.
A, bo idę tego bota już. Jebać.
Co sądzisz o całej sytuacji?
Nic nie sądzę.
Dwóch kliknie?
Dziękuję za donajcika.
A może jednak wygramy to?
Teraz może kurwa odwrócić się, bo w poprzedniej gierce, wiesz.
Nie, no nie ma chuja.
Możemy walczyć, mamy robotę. Nice. Razy na Boże, kurwa.
Co to za nuta? Playlista nazywa się Samurai Music... Samurai Meditation 5. Samurai Meditation 5. Oho, botlane. Co? Kurwa, nie trafiłem ultem znowu!
Dobra, tam ci coś robią. Dobra, dałeś tego Drake'a. Czy nie chcemy tego Drake'a?
No chcemy, chcemy, ale widzę, że oni nie chcą.
Dobra, to nasi jak nie chcą, to idziemy stąd.
O kurka.
Tego jak ja patrzyłem na bota, to ta Kajsa cofała i nagle patrzę, że jednak została tego jebanego lola.
Tak, tak.
On to jest...
U.
Dlaczego? I don't know.
Jenu, jenu. Bo trzeba na bota iść.
Nie zdążę tego zrobić, prawda? No i się... Kurwa.
Mam go.
O! Firek za ile?
Papciu, pamiętam cię z siłowni Ture w Blue City, zero obnoszenia się, tylko normalny gość.
Sekunda. Wiem. Nie obnoszenia się.
Od zawsze szanuję to, jak i twoje zdanie.
O ja pierdolę, patrz, to jeszcze tam ci na dziurę.
Daj ją. Będzie zaraz chwila, będzie Fira.
Kha'Zix. Gdzieś.
Ma Fira, ma Fira! A, okej.
<laughs> Spojedzą mnie, nawet na low.
Aj, szkodu, szkodu. Miałem grać Yasuo dzisiaj, ale trochę się boję, wiesz, na tych poziomach, jak widzisz, w ogóle mi nie idzie. I czuję strach, jednak Yasuo jest wymagający, trzeba umieć nim grać i tak dalej, bla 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 bla. No ale powiem ci, że dzisiaj nie wyobrażałem sobie, że tak będziemy dostawać pizdę. No trzy mecze z rzędu, czy dwie porażki, teraz będzie trzecia. No i chyba...
Znaczy tej trzeciej, no może nie szkoda, tylko te dwie, kurwa, no nie wiem jak to się stało, że my przegrywaliśmy, że tacy byliśmy useless, kurwa.
O!
No.
Kurczę no. No ale peszek. Może trafimy tą...
Ja mam kopa na te.
Może trafić tylko Q. A. Kurwa, zasłonił ją.
O jebie no.
Kurwa, ale trafiliśmy na jakichś kurwa kotów jebanych, no.
Nie wiem, to wiesz, w enemy są ogarnięciem, no to nie wiem, to nie wiem, no to co to jest?
<laughs> Dobra, poddajmy już. To jest Kamila się rządzi sama.
Div na topie, div na bocie, chuj mi w dupę.
Ech.
Ja jestem na tak. No, ja już zrezygnowałem.
Też jest chyba tak. No trudno, staraliśmy się.
No nie pykło.
Próbowaliśmy. Dzisiaj na minusie 45 punktów. Dość sporo.
Tak, trzy gierki.
Trzy gierki w plecy, no.
Ale my cały czas, wiesz, my gramy z D2, nie? No teraz
Tak, no ja my gramy D2, no D2 to są bardzo mocne ligi.
mamy niby D4, ale to MMR D2 są i teraz będą spadały. No pewnie jak jutro będziemy grali no bo następne gierki, to się dobiorą do trójki, nie? Nie chuj. <laughs> Driver.
To ich można wyłapać. Jom. Nie! Kurwa mać, patrzyłem się na nią. Dobra, niech oni to poddadzą. No nie poddali.
Ja daję no tak, no. Ktoś daje na nie, kurwa, nie wiem, oni walczą sami ze sobą.
Ja też dałem na tak. No nie, może to też nie mój dzień. Nie będę się tu tłumaczył. Ja zagrałem bardzo trzy słabe spotkania. Tak wyszło. Postaram się w następnym meczu, jak będzie taki mecz, to lepiej zagrać. O, tyle wam powiem. Jutro wracam do domu z treningu i napierdalam znowu w Ligę Legend, może będę lepszy, no. Co wam powiedzieć? No nawet takie osobistości jak ja. Jebaczy ulanych kurw, no my też przegrywamy w ligę, no. Chyba że...
Ale przynajmniej Ozzy wygrywa.
No fajnie mu.
Jestem.
Dawaj, dawaj, dawaj. Mają fila? Aha.
No chuj, oni mają wszystko.
No ale mam 5-8 staty, no to nie najgorzej. Dobra, próbujemy.
A i my mamy jeszcze duo na bocie, tak? Case'a z Blitzcrankiem to gra duo.
Najgorsze w tym wszystkim jest to, że w tych meczach Lola często jest tak, że trzeba grać do końca. Jak już wiadomo, że jest... Już po pierwszych minutach dwóch widać, że to jest przegrany mecz, a ludzie grają dalej.
Dobra? Dobra.
No tak, no dla mnie to są easy pokonać. Jeden na jeden to każdego to rozwalam. Problem polega, że teamowo oni nie dojeżdżają, no.
Siemaneczko Miczalski.
Tak, ten gówno, ten Blitzcrank.
Aj, zobaczymy, co tam u Oziego. Kurwa. Niesamowite, że najlepsze na tym streamie to było lokowanie z opery, nie? A reszta to już kurwa jebany downgrade w dół. A co mam powiedzieć, widzowie? Dzisiaj niestety Diament 3 nie dla mnie. Też tak myślę, że to byli gosterzy. Nie no, Stery jak zwykle dał radę, wszyscy dawali radę, tylko no... Ciężko, ciężko mnie przepchnąć w tej lidze. Minus 16 punktów dzisiaj, no dzisiaj kurwa jest hardcore, no. Największy damage praktycznie zrobiłem w grze u nas. No to no nie ma opcji, a zobaczmy skorę Borad. Kto to był? Lisandra. Czekaj, jak to zobaczyć. Viv profil.
No ciekawe, czy to byli gosterze, sprawdzę.
Diament 3. No. Czemu nie daje mi emeraldziarzy? Kazik, zobaczmy. To Edarek, to bardzo mocny turecki gracz. To ma mastera miał w tamtym sezonie. A w tym ma Diament 1. To gość ma mastera praktycznie. Ja z takimi ludźmi gram, widzowie. No wiesz, wy to siedzicie w srebrze. Ej, stary chłop ma same winy.
No to jest, wiesz, no to mówię ci, że smutno jest dużo też.
I zobacz, ma nawet ma 1-6, ma 1-6 i wygrywa meczyk. 3-7. No widzisz, to statystyki nie grają dzieciaki, dokładnie. Tylko wiesz, u was widzowie, ja chciałem was czegoś nauczyć, nie? Ale to wy nie zrozumiecie tego, za dużo gracie w tych srebrach, no. Kurwa, steryd, no. Ciężkie gówno się odjebało.
Ale co, no co, ale dobrze, że się staramy, nie? Jakoś to wyglądało, tylko tego kurwa bierzemy na szory i my nie wiemy, gdzie się chodzi, no znaczy no. Mi się fajnie grało.
Gra drużyny się liczy. Będzie dobrze, nie martw się. Dobra, wysyłam rajda do Oziego. No nie tak miało to wyglądać. Ja miałem dzisiaj tego streama gasić, kurwa, w fajerwerkach. Dobra, koniec tego pierdolenia. Dzięki za dzisiaj, dzięki jeszcze akcja za 28 miesiąc. Widzimy się jutro, nie wiem o której jeszcze. Do zobaczyska.